Coraz ładniejsza pogoda sprzyja wypoczynkowi na świeżym powietrzu i nad wodą. Nie inaczej jest nad zalewem na Borkach. Już w maju można zauważyć wielu radomian, którzy relaksują się właśnie w tym miejscu. Od kilku dni mogą oni również korzystać z miejskich leżaków, które zostały ustawione nad zalewem od strony ulicy Bulwarowej.
Kończymy montaż leżaków, 40 sztuk wokół zalewu, tutaj w Mosir Borki. To projekt z budżetu obywatelskiego 2024, koszt 150 tysięcy złotych. 20 stolików i kosze na śmieci jako mała architektura. Już widzimy, że jest olbrzymie zainteresowanie.
A już 21 czerwca oficjalnie wystartuje sezon letni nad zalewem na Borkach.
Wtedy oficjalnie otwarte kąpielisko, wtedy codziennie czynna wypożyczalnia sprzętu wodnego, wtedy codziennie tutaj nad zalewem wykwalifikowani ratownicy od godziny 10 do 18. Natomiast do tego czasu, do 21 czerwca, wypożyczalnia sprzętu wodnego czynna w każdy weekend. Od 10 do 18, oczywiście też z zaznaczeniem, jeżeli będą sprzyjały warunki atmosferyczne. Boisko do siatkówki plażowej, już za chwilę w czerwcu wodny plac zabaw dla najmłodszych mieszkańców Radomia. 23 czerwca. Impreza niesamowicie wyczekiwana i ciesząca się ogromną popularnością. Taniec pod gwiazdami dla wszystkich.
Jak poinformował nas rzecznik Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Sanepid przeprowadzi badania jakości wody 10 dni przed otwarciem sezonu. Wtedy dowiemy się, czy woda jest zdatna do kąpieli.